Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Rock, a to jest czwarty odcinek L.A. Noire. Muszę się przyznać, że nagrywam czwarty odcinek, podczas gdy nie opublikowałem jeszcze żadnego. Po prostu nie mogę się powstrzymać. Siadłem i gram, bo ta produkcja jest niesamowicie wciągająca. Mój Boże, mam nadzieję, że wam się spodoba, bo jak nie, no to wiele materiałów pójdzie na zmarnowanie. Chociaż czemu? Czemu? Pewnie będę je publikował. Dobrze, na czym żeśmy stanęli? W ostatniej sprawie odnaleziono auto. Auto otwarte, porzucone gdzieś tam przy zwrotnicach, przy linii kolejowej, pełne krwi. Na zewnątrz jeden świadek, który odnalazł auto, portfel, okulary porzucone i nazwisko Adrian Black. Osoba, do której właśnie teraz się udajemy. Zapraszam serdecznie. Adrian Black jest właścicielem auta i potencjalną ofiarą.
You can drive. Could be a car theft gone wrong. Make Black drive somewhere lonely, then give him a tap.
But why leave the car?
Zobaczcie, dopiero teraz udało mi się odkryć, że
Obviously, someone got a little heavy-handed.
It's the wrong way around.
Well, how so, genius?
kierowcą może zostać nasz partner.
Where is Adrian? If you've gone to all the trouble to steal the car and it goes wrong, you leave the body behind, not the car.
Dzięki temu podróż przebiega trochę szybciej i inaczej niż gdybym prowadził sam.
You got something there, Phelps. Doesn't add up.
Przeprowadzamy tylko takie podstawowe rozmowy w tym aucie. To może być dobry sposób na to, by przemieszczać się z miejsca na miejsce i skupić bardziej na fabule, na wydarzeniach, które się tu toczą.
Let's go introduce ourselves.
Przypominam, że awansowałem na detektywa.
You talk to him, Phelps. I'm no good at this shoulder crap.
Mój partner nazywa się Stefan Bekowski. Brzmi znajomo. To ponoć dosyć leniwy typek. Zna się na swojej robocie, ale niespecjalnie przejawia inicjatywę. 6 lat był krawężnikiem, zanim został detektywem.
Just a minute.
LAPD, Mrs. Black. May we come in? We have some bad news, and we'd rather discuss this in private.
I'm Margaret Black. We can discuss this in the living room. Please come in.
To zdaje się żona Adriana. Margaret. Pamiętam ją chyba ze zdjęcia.
Your husband drives a blue Lincoln, Mrs. Black?
That's correct.
The car has been found abandoned, and I'm afraid there are signs of foul play.
I knew something was wrong when he didn't come home.
We believe your husband may be injured. We found a pipe on the scene with blood on it.
Oh, no! My poor Adrian!
Does the name InstaHeat mean anything to you, ma'am?
Yes, it does.
Instahit to nazwa, która została umieszczona na rurze,
We've just had a new water heater installed.
Whereabouts, Mrs. Black?
która potencjalnie jest narzędziem zbrodni.
Just outside the kitchen window, at the side of the house.
I'd like you to try and stay calm and remember everything that you can about last night. My partner and I are going to take a look around. When you're ready, we're going to have some more questions for you. Is that okay?
Of course, officer. Anything to help secure my husband's safety.
Dobrze, musimy przyjrzeć się mieszkaniu.
Let's check the place out. Have a good look around.
Staram się komentować w miarę możliwości, ale bierzcie pod uwagę, że jest to gra detektywistyczna i wymaga sporego skupienia.
Gotta be something in here we don't.
Podejrzewam, że już w trakcie swoich przygód ominąłem kilka ważnych rzeczy, przez to, że komentuję, zamiast obserwować to, co mówią bohaterowie.
Optimistic.
Znaleźliśmy jakiś sekator, ale to chyba nie jest narzędzie zbrodni. Podobnie grabki. Tutaj chyba nowy boiler, czy coś w ten deseń zainstalował pan Black ostatnio i to stąd pochodzi ta rurka,
No use leaving the thing half finished.
na której znaleziono ślady krwi. Zobaczymy, czego brakuje, co nie?
That can't be right. No, that won't work.
Ta rurka tu nie zadziała. Spróbujmy poskładać i dzięki temu przypuszczalnie będę wiedział.
That looks wrong.
Wydaje mi się, że to powinno...
Doesn't go there.
Tu się obraca w ten sposób. No właśnie, skomplikowana sprawa. Te rurki się obracają same. Dobra, na razie odłóżmy tą. Spróbujmy wykorzystać miedzianą rurkę. Ta powinna być łatwiejsza do zlokalizowania, co? Tak, to pasuje. Mamy kolejną miedzianą rurkę i coś mi mówi, że ta wejdzie tutaj. Dobrze. Ta tu. Doskonale.
That can't be right.
To nie zadziała. A oczywiście, że tutaj. I brakuje nam rury z zaworem.
So the pipe missing from Mr.
Powinienem szybciej to rozwiązać.
Black's heater is the same one that killed him.
Wybaczcie.
Huh. Seems like the assailant is a little closer to home.
Ciekawe. Zważywszy na to, że rura, którą żeśmy odnaleźli, była bardzo daleko tutaj od tego miejsca, więc kran raczej nie będzie niczym ciekawym. Kwiaty? Być może zrywał dla żony. To raczej nie są żadne interesujące dowody. Sprawdźmy, co może być w śmietniku. W śmietnikach zawsze trafiają się jakieś ciekawe rzeczy, ale nie tym razem.
Advice?
Make sure you cover all the rooms. We don't want to miss anything.
Sprawdzimy pokoje wszystkie. Zdaje się, że na podwórku wszystko jest już mniej więcej jasne. Tutaj raczej nie wejdę. Tu ktoś kopał w ogródku, ale chyba nie wykopał nic złego. Względnie czysto. Zajrzyjmy do środka. Może tu się trafią jakieś ciekawe rzeczy. Zamówienie na ten podgrzewacz, czy cokolwiek to jest.
This was only recently installed, not 2 days ago.
Świeże urządzenie. Zainstalowane niecałe 2 dni wcześniej. Podejrzewam, że tak. Zresztą jeszcze rzucę okiem. Trzeba zwracać uwagę na nazwiska. Adrian Black. Mr. Ryan zainstalował. Niejaki Mr. Ryan. Znaczy M. Ryan. Już podejrzewam, że to facet. 10 lat gwarancji.
I wonder if someone in the house bought this unit knowing how they would use the parts.
Tak dalej. Za darmo inżynier, znaczy za darmo montażysta przyszedł, może przyjść tutaj. Trzeba by się dowiedzieć, czy facet znał sposób montażu tego. Jeżeli nie, to by mogło oznaczać, że był tu ktoś, kto by miał to zmontować. A jeżeli był tu ktoś, to może warto sprawdzić, kto to był. To nic ciekawego. Zapałki.
Kavanaugh.
Kavanagh's.
So who brought this home?
Bar.
Maybe Adrian was a patron. R&I should have an address.
Dobra. Musimy odnaleźć telefon, by zadzwonić i się czegoś dowiedzieć. Coś ciekawego w gazecie? Nie. To ta sama gazeta, którą obserwowałem ostatnio.
Lie down, make yourself comfortable.
Wygląda na to, że jakaś historia się kryje.
So, you're a friend of Courtney's.
Yes, doctor.
Psychiatra i pacjent.
He seems very concerned about you.
I have these visions, these blinding visions. I can't get them out of my head. My skull, it feels like it's in a vice.
Going to give you something to calm your nerves.
Mhm. Coś na uspokojenie? Zastrzyk na dzień dobry? Ten psychiatra wygląda podejrzanie.
I want to take you on a journey, a journey back. I want you to remember the good things about your past. Occasions that made you laugh. Times that made you smile.
To jest psychiatra, który pomaga weteranom z kiepskimi wspomnieniami. No cóż, trzeba przyznać, że nasz bohater miewa złe wspomnienia. Kolejne zapałki, ale to żeśmy już widzieli. Najwyraźniej te zapałki mogą nas naprowadzić na jakiś ślad. Telefon. Telefon jest gdzieś tutaj.
Operator, give me dispatch.
Mhm.
Putting you through now.
Phelps, badge 1247.
How could I help, Detective?
I need an address on a Kavanaugh's bar.
Certainly, Detective. One moment. Kavanaugh's Bar, corner of Aliso and Hewitt, south side of Union Station.
Thanks for your help.
No to proszę, dowiedzieliśmy się czegoś. Mamy lokalizację tego baru. Ach, tu byliśmy już. Zerknijmy jeszcze tutaj. Zdaje się, że sypialnia państwa Black. Zdjęcie Margaret. Czy coś ciekawego kryje się za tym zdjęciem? Nic. Nic tu nie odkryjemy. No jakaś fontanna. Może być to zupełnie nieistotny dowód.
Kompletnie pusta szafa? Nie, to chyba nie jest żaden dowód w tej sprawie. Tu zdaje się, nie znajdę nic ciekawego. A co mamy tutaj? Pan Black. Tu chyba to będzie puste, bo jego okulary znaleźliśmy gdzie indziej.
This must be Adrian's.
Tak. Stencel, to jest ta sama firma.
Stenzel. So the glasses are a match.
Czyli to zdecydowanie jego okulary. W poprzednim odcinku żeśmy znaleźli okulary. Właśnie tej firmy. Były złamane w środku, naprawiane.
Separate bedrooms, separate pictures. What gives here?
Chyba to małżeństwo niespecjalnie dobrze się dogadywało. Dla mojego Adriana.
To my Adrian. This thing gets more and more interesting.
Nicole. Zdaje się, że w tym małżeństwie nie układało się zbyt dobrze. Facet prawdopodobnie miał kochankę, bywał w barze jakimś. Adres do tego baru już mamy. Mnóstwo tutaj tych zapałek się pałęta. Są one najwyraźniej istotnym śladem tego śledztwa. Czyżby to czyniło żonę główną podejrzaną? W tym momencie tak. Na pewno miała motyw.
I'm all right now, detectives.
Dobrze. Zapytajmy z grubej rury, co robiła w tym czasie.
I think you should come clean with us, Mrs. Black. Your husband is missing, and after our search, I'm willing to call the circumstances suspicious. Can you account for your movements last night?
<gasps> You're not accusing me, are you? What an awful thing to say. I was here all night, of course, waiting for Adrian to come home.
Okulary chyba nie zrobią na niej wielkiego wrażenia. Mamy wątpliwości, prawda? Co do jej... Kręci głową delikatnie. Co to oznacza? Jeszcze nie do końca wiem. Mam pewne wątpliwości.
The evidence is stacking up, Mrs. Black. It all places you at the rail yard last night.
I've already told you I was here all night alone. Your stack of evidence doesn't change a thing.
Zapytajmy ją.
Z grubej rury? O Nicole? Czemu nie? Może się zdenerwuje.
Tell us about the photo of Adrian in the bedroom.
What is there to tell? It's from his most recent business trip to Seattle.
A? Coś wie. Coś wie ta babka.
You and your husband are in separate bedrooms. What gives? Did you want him out of the way, Margaret?
No, I did not. My husband and I may have drifted apart, but it wasn't my choice.
Zobaczmy, o co chodzi z tą świnką, bo jakby zamawiali żywą świnię. Przynajmniej Adrian to zrobił.
We found a receipt in the trunk of your husband's car for a live pig. This receipt was made out to an F. Morgan.
A pig? Adrian runs a tool business. That would be Frank Morgan. God knows what he's up to.
Hank Morgan.
What makes you say that about Morgan, ma'am?
He's the foreman at my husband's plant. A very shady character. I've told Adrian he needs to keep his distance from the staff. They're always out drinking together.
Interesujące. A co z zapałkami z tego baru?
Your husband frequents Kavanaugh's bar?
How did you know that? Adrian practically lives there after work.
So Adrian spends a lot of time there.
Up until recently, he's been away in Seattle a lot on business.
Zapytajmy też o te okulary.
Was your husband wearing his glasses when he left here yesterday?
Yes, he just bought a new pair.
Kupił nową parę? Te, które znaleźliśmy na scenie zbrodni, były złamane.
So you disposed of the new pair after you killed your husband. You made a mistake in leaving the old pair behind.
Ostro.
I never did! How can you be so heartless, throwing around accusations at a time like this?
I chciałem jej tak oskarżyć strasznie, ale najwyraźniej coś tu nie gra z tymi okularami. A może mąż upozorował swoją zbrodnię, zalewając samochód posoką świniaka? I chciał zrzucić winę na żonę.
Did your husband tell you where he was going last night?
All he said was he was going to meet Frank for a drink.
Chyba jej wierzymy, prawda?
So nothing out of the usual then.
Well, he came home early from work. He never comes home early. And he went out early, too. He normally never leaves for the bar till about 7.
We'll keep you informed, Mrs. Black.
Połowę rzeczy zgadłem.
Please do, Detective.
Połowę niekoniecznie. Ciekawe, czy były jakieś poszlaki, które mogłyby wskazać na to bardziej niż tylko jej mimika. Na niewiele pytań mi to odpowiedziało. Wydaje mi się, że kobieta nie... Co my tu mamy? Tego pomieszczenia nie sprawdziłem.
Circumstantial.
Żelazko raczej też nie. Chyba że będą na nim ślady krwi.
Junk.
Nic ciekawego. Tu nic ciekawego się nie trafiło już więcej. Chyba możemy stąd się zmywać. Aczkolwiek nie popchnąłem sprawy tak, jakbym chciał. Udamy się może do baru. Adrian Black, Frank Morgan, Nate Wilkie. Zerknijmy sobie na listę dowodów. Tutaj był Mr. Ryan jakiś tam, ale to widocznie nie jest wasze nazwisko. Gdzieś mi umknął ten Nate Wilkie. Kto to jest? A, to jest pierwszy świadek, dobrze. Frank Morgan. No, wszystko zapytałem. Morgan Black. Alibi, jeżeli chodzi o alibi, to najwyraźniej była w domu faktycznie. Patience. Nie wie nic na temat tego, gdzie się mąż znajduje. Zapałki. Jeżeli chodzi o okulary i o fotografię, to niczego nie wiedziała. Trzeba wziąć... Jeszcze nie do końca mam przebadaną to mieszkanie. Przyjrzyjmy się jeszcze dokładniej. Czy jest tu coś, co może nas zaciekawić?
Maybe. No.
Nic ciekawego. Stare zdjęcia. Najwyraźniej nie muszą nas interesować. Tu są osobne sypialnie. O, zaraz, zaraz.
A used ticket to Seattle and a suitcase gone missing. Someone couldn't wait to get out of this house.
No proszę. Mamy bilet. Kolejny temat do rozmów. Z miłą panią. Nie ma schodów na górę chyba. Tu jest wyjście do ogródka. Zapytajmy o ten bilet.
I'm sorry. If there's nothing more, I really think I should lie down.
No cóż, chyba więcej na ten temat nie porozmawiamy. Być może za wcześnie zacząłem zadawać pytania. Pozwólmy kierować mojemu partnerowi, a my wybierzemy się do baru.
This is car 11K. We'll handle the 415.
11 King, your 415 is at the Alico station at Wilshire and Flower.
Possible mental case. Huh. Couldn't stay away from that one, could you?
Co my tu mamy? Użysz!
You're the one who's been sending cosmic rays into my room.
Oh my...
I'll show you. Yes, sir, you're not going to control my thoughts anymore.
Just calm down, sir.
You'd like that, wouldn't you?
Zaszalony.
Give it up, LAPD.
Zatłukł jakiegoś gościa? Chodź tu. Chryste, panie. Miał garnek zabezpieczający na głowie. Przed kosmicznymi promieniami. Rany boskie.
There he is. See him? Don't make me chase you.
No ty draniu. Co on ma patelkę taką jakąś głębszą?
You don't understand. Someone has to stop the Venusians.
Aś. O! Rany boskie.
Ale mnie podlec stąd strącił.
Farewell, cruel world!
O, szesz! Po raz kolejny sprawa kończy się zamknięciem kolesia w wozie na trupy. Najwyższa pora zatem udać się do baru. Bar Kawana.
Lay that pistol down.
Minuta po północy.
Hey, I know you.
No, you don't.
She wants a 5-star.
Śledztwo wewnątrz tego tajemniczego miejsca przeprowadzę już w następnym odcinku. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do rychłego zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa.